Istotą rzeczy jest zrozumieć, że my jesteśmy podłączeni. Teraz konstrukcja jest jaka? Myślokształt musi być harmoniczny, żeby można było uspokoić organizm. W momencie, kiedy myślokształt nie jest harmoniczny, to nic nie daje. I jeszcze trzeba go utrzymać. Teraz przejdźmy do meritum, do sedna sprawy. Jeżeli ktoś pomyśli o przeciwwadze dla presji, to może sobie wyjąć wewnętrznie taki impuls, że kierujemy się w stronę wolności. Wolność jest przeciwnikiem presji, bo jak jestem wolnym czy wolną istotą, to ja presji nie powinnam teoretycznie, czy nie powinienem teoretycznie odczuwać. Ale jak to zbudować, żeby to był mój myślokształt? Czyli muszę sobie wyobrazić, że ja mam prawo do wolności, czyli również daję innym prawo do wolności, czyli co robię? Nie jestem zainteresowany ocenianiem kogokolwiek, czy osądzaniem kogokolwiek, nawet jeśli wiem, że mnie takie czy inne sytuacje prowokują do pewnych zachowań.